Siema, tutaj Przemek z kanału Arachnohobbia Hodowla Ptaszników. Witam Was w już szóstym odcinku na tym kanale. Mm, tak jak w bodajże drugim filmiku pakowaliśmy paczki, to w dzisiejszym sobie odpakujemy. Zobaczymy, jak pakują inni paczki. Przełożymy sobie te pająki. Yy, nagram teraz odpakowanie tych paczek, a jutro sobie te pająki poprzekładam. Zobaczę, czy wszystko jest ok. Mm, więc co, myślę, że zaczynamy odpakowywać. Dobra, dzisiaj w paczce tak, tu przyszło mi e, około pięćdziesiąt sztuk Diplura sanguinea, a tutaj e, od Mateusza dwieście Brachypelma vagans, plus jeszcze do, domówiłem sobie trochę turków. Myślę, że zaczniemy od tej większej paki. Więc tak. Pyk. Dobra, zaczniemy od tego kebaba. Standardowo na górze folia. Mateusz spoko tutaj zapakował, jak widzę. W paczce, przypominam, znajduje się dwieście pięćdziesiąt sztuk Brachypelma vagans. W zasadzie to... A w zasadzie to już e, Tliltocatl vagans, ponieważ jakiś czas temu część rodzaju Brachypelma została właśnie do tego rodzaju nowo powstałego przepisana. Tyczy się to właśnie byłej Brachypelma vagans, byłej Brachypelma albopilosum, Brachypelma verdezi i tak dalej. Cały wykaz podlinkuję Wam gdzieś w e, opisie. I co? Tutaj mamy docelowo styroba, styrobox. Mamy tu napisane luzem, więc podejrzewam, że są one wrzucone w grupkę. Powinno być tu dwieście dwie sztuki. No sobie zobaczymy, czy na pierwszy rzut oka jest wszystko ok, a jutro sobie je poprzekładam. Tak jak widzimy, wydaje się na pierwszy rzut oka, że wszystko jest ok. Sztuki dosyć fajnej wielkości. <clears throat> I co? Te młodziaki będą ponownie dostępne na stronie Arachnohobbia na Facebooku, więc jeśli jesteście zainteresowani, to śmiało możecie się do mnie odzywać. No i tak, paczkę sobie jeszcze tutaj dokleję, żeby przez nas nic mi stąd nie uciekło. Sprawdzimy sobie jeszcze, jak się trzymają turki. Sekundę. Uznałem, że te pająki jednak przerzucę sobie do takiego braplasta, żeby mieć pewność, że wszystko tam na dole jest z nimi ok. Jedna sztuka mi tu wyskoczyła, jak widzę. Dobra, uznałem, że nagram wam jeszcze przekładanie tego wylęgu, bo dużo osób pewnie będzie pytało, jak ja to robię. Mianowicie Odplombowuję sobie tą zacną jakże karmówkę. Trzeba to robić dosyć delikatnie, żeby ten plastik nam nie wybuchnął z całą zawartością na pokój. <clears throat> Mam tutaj dwa i pół tysiąca sztuk wylęgu karaczana tureckiego. No i tak, otwieramy sobie pojemnik, bierzemy pensetkę i każdą sztukę tutaj wrzucamy. Pojedynczo. Trochę nam to zajmie, ale w tym hobby cierpliwość jest na miarę złota. No i tak to wygląda tak naprawdę. No. Jest to element pracy, którą musimy zawsze zrobić. Liczymy sobie te karaczany, sprawdzamy, czy gdzieś nas tutaj mm, dostawca na, na ilość nie próbuje oszukać. No i można to zrobić tak, bądź też najzwyczajniej w świecie przesypać tą całość do tego pojemnika, jeśli mamy zaufanego dostawcę i nie bawić się w takie głupoty. No i to jest wszystko. Nie mam pokrywy do tego pojemnika, tutaj jest to całość wysmarowana e, wazeliną. Karaczany się nie, nawet jeśli wspinają się po tych krawędziach, mimo że e, po to, po, powszechnie mówi się, że karaczany nie wspinają się po płaskich powierzchniach, to w tym momencie leci Wam filmik e, jednego z moich delikwentów na hodowli, który uznał, że zabawi się w Marcina Banota i elegancko nam się tutaj wspinał po płaskiej powierzchni. No i więc profilaktycznie takie coś nie zaszkodzi, a, a może nam tylko oszczędzić nerwów, bo takie karaczany w moim przypadku bardzo lubią sobie po hodowli pobiegać. Na szczęście stosuję lepy i nie ma z tym problemu. Dobra. No i tak, jutro sobie dogram przekładanie tych pająków do kliszy. Znowu sobie nagramy mój śmieszny patent. Dużo osób mi pisało, że fajna sprawa, cieszę, cieszę się, że gdzieś takie moje patenty y, Wam się jakkolwiek przydają. Tutaj karmóweczka elegancko doszła. Widzę, że calutka. Lekko tutaj ugniesiony boks. Zaraz sobie przerzucę, ale to mm, nie na wizji. Diplurki sobie tam siedzą. Ojejku. Pająki z rodzaju Diplura mm, nie należą do ptaszników. Dorosłe samice osiągają około trzy do czterech centymetrów ciała. Miałem kiedyś ten gatunek u siebie w hodowli. Po długiej przerwie znowu wraca i wraca też do listy, która jest dostępna na Facebooku. Tutaj gdzieś będzie zdjęcie mojej samicy, którą kiedyś sobie hodowałem. Dobra, ja w tym momencie lecę spać. Muszę jutro rano wcześniej wyjechać i widzimy się za sekundę.
Tak w zasadzie jak przekładam, żeby jakoś wypełnić ten materiał moją gadką, chciałem się odnieść do, nie wiem, może dwóch, trzech komentarzy, które gdzieś mi tam wpadły w, w oko podczas e, czytania. E, w ogóle dziękuję za tak liczne komentowanie. Bardzo fajnie e, czytać, co chcielibyście oglądać, co mogę poprawić w tych materiałach. Nie wiem, czy to widać, staram się to wdrażać. Oczywiście w miarę w zgodzie z samym sobą, żebym sam był z tych filmików zadowolony. Pierwszym komentarzem, jaki mi wpadł w oko, był pod pakowaniem pająków do wysyłki. Mianowicie, czy te pająki się nie uduszą w takiej wysyłce? Otóż takie pająki w wysyłce się nie uduszą, jeśli paczka jest dobrze zapakowana i jeśli paczka nie leci oczywiście yy, bardzo długi okres czasu. Yy, wiadomo, zdarzają się sytuacje, gdzie taka paczka może lecieć ach, nawet ponad, grubo ponad miesiąc. Niektórzy znajomi mówili mi o przypadkach, że paczka leciała dwa miesiące i pająki dochodziły całe i zdrowe. Pająki to są stworzenia, które zużywają na tyle mało tlenu, że taka wysyłka, jeśli jest dobrze zapakowana, nie stwarza dla nich zbytnio zagrożenia. Drugo, drugim komentarzem, a w zasadzie komentarzami, o których proszę Was, żeby się nie pojawiały, to jest y, gdzieś reklamowanie y, innych y, sprzedawców, in, swoich kanałów. Jest to dosyć uporczliwe w tych komentarzach, więc jeśli mogę Was prosić, to yy, wstrzymajcie się z takimi komentarzami. Chciałbym, żeby to, co ja tutaj dodaję, było yy, miejscem dla osób, które chcą oglądać moje materiały be, bez konieczności przekierowywania yy, na inne kanały czy na inne strony. Yy, więc bardzo za to dziękuję, jeśli się z takimi komentarzami potraficie wstrzymać. Co do tego punktu drugiego, o którym wspominałem tam przy biurku, to nie chodzi mi o to, żebyście nie komentowali materiałów, tylko żebyście wstrzymali się z postami typu zapraszam na mój kanał, tam otwieranie paczki od kogoś, kogoś. Mm, tylko po prostu bierzcie chociażby przykład z Pająk Mirek, pozdrawiam cię serdecznie, zapraszam do niego na kanał osobiście. Mirek też mnie wspomniał w jednym z swoich filmików, zrobił to bezinteresownie, więc fajnie jakby, jak też mogę się mu jakoś odwdzięczyć za to. Mirek komentuje ze swojego kanału hodowli, ale nie zapraszam na swoje filmiki, mimo że to chyba jedna z nielicznych osób, yy, która gdyby to robiła, bym się nie obraził. Aczkolwiek no chodzi mi o taki zdrowy rozsądek w tych komentarzach, żeby mm, wiadomo, nie reklamować innych kanałów, innych twórców. Myślę, że jeżeli wy tworzycie ciekawe materiały, to ta treść obroni się sama i ludzie będą do was napływali. Niemniej jednak, jeśli mogę was prosić, to nie dodawajcie takich komentarzy, ja je automatycznie usuwam, ponieważ irytują mnie niesamowicie. Lecimy dalej z materiałem. Syf, syf, syf i młot. Teraz poprzerzucamy parę pająków, przeliczymy, czy na pewno jest ich tyle, na ile się tam umawiałem. Będą zapytania o te karteczki, mianowicie piszę sobie tutaj daty. Często mi się zapomina gdzieś ich napisać, więc nie zwracajcie uwagi. Chociaż tutaj chyba nie ma takiej sytuacji. No tutaj jednej daty mi brakuje, ale to po prostu zapomniałem kiedy i przypadkowo ją gdzieś tam wykreśliłem. Nie pamiętam nawet, co tam było napisane, ale tam chyba był siódmy i faktycznie tak było i nie wiem, czemu później to zostało skreślone, no ale nic. Tutaj widzicie pentalorisy, które ostatnio przekładaliśmy. Żyją sobie, na pewno żadnego nie zobaczycie. Dzięki tej jakości. O, proszę, myliłem się. Teraz w międzyczasie był live na Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. Tam właśnie jak nagrywam filmy, to czasem w wolnym y, czasie wchodzę i robię taką krótką transmisję, więc wpadajcie koniecznie. Więc zaczniemy sobie od tych mikrusów. Są to Diplura sanguinea. Jak widzicie, mega malce. Bałem się, że przez te dziurki się przecisnę w nocy, więc wróciłem je do drugiego pojemnika, ale nic nie uciekło, więc spoko. Pewnie wielu z Was będzie mnie pytało, czy ten pająk nadaje się dla osób początkujących. Otóż moim zdaniem nie. Pająk ten posiada dosyć silny jad. Plecie spore ilości pajęczyny. Nie wspina się po ściankach, jednakże lubi się odpalić, że tak powiem. Lubi sobie pobiegać. No bardzo ładny pająk. Dla osób zaawansowanych myślę, że śmiało mogę go polecić. Jednakże jeśli jesteście początkującym terrarystą, hobbystą, pasjonatem, to lepiej zaopatrzyć się w jakieś inne gatunki, które może yy, nie są aż tak gdzieś jadowite. No tutaj widzę, że kilka trupków jest. Zaraz policzymy ile. Niestety, no tak to w tych wysyłkach bywa, szczególnie z takimi maluchami, że nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. Taki maluch oczywiście nie jest mi w stanie nic zrobić, więc też jakoś zbytnio nie ma co panikować przy jakiejkolwiek operacji przy nim, ale przy większych samicach, które osiągają gdzieś do czterech centymetrów ciała, warto mieć na uwadze, że ten pająk jednak no, ma ten potencjał siły jadu dosyć mocny, więc nie warto gdzieś tam paluchy do niego pchać. I lecimy z wagansami. Tutaj siedzą w grupce, trzeba je poprzekładać. Widzicie, trochę kliszy jest. Nie wiem, czy starczy, myślę, że tak.
No i ta sama bajka, o tyle, że tutaj nieco łatwiej, ponieważ nie trzeba dobierać tych wieczek. Te pająki są na tyle duże, że już nie uciekną nam z tych kliszówek. No a te osobniki są w ogóle jakoś takie fajnie wyrośnięte. Są to L jeden, ale wielkościowo no myślę, że dosyć spore. Fajnie, fajnie. Powinno ich tu być dwieście dwa. Widziałem tam jednego trupka wczoraj na dole, ale to przy transporcie norma-, normalna sprawa. Z ciekawostek w sumie na temat tego gatunku, to jeśli się nie mylę, był to pierwszy ptasznik, jaki w ogóle zagościł w moim domu. Mianowicie mój starszy brat zainwestował kiedyś w takiego osobnika. Tak się to potoczyło. Pająków było więcej, mniej. Tak, taka była ich rotacja. Później przez jakiś czas były tylko dwa. No a w tym momencie to ponad dwa, może nawet trzy tysiące w moim domu będzie się znajdować, więc ten gatunek też po części rozpoczął przygodę z tymi zwierzętami. Jeśli byście pytali, to te pająki są dostępne u mnie na stronie. Możecie się do mnie tam odezwać na Arachnohobbia. Oczywiście do każdego osobnika za-, załączam odpowiedni dokument, który jest wymagany, jeśli chodzi o, o ten gatunek, o ten rodzaj. Do każdego osobnika takie papiery mam. Tak samo z diplurami. Są dostępne, do nich papierów nie trzeba, więc możecie, coś tu się przesunęło u góry, więc możecie na spokojnie tam do mnie się dobijać. Waganse przełożone. Mateusz dorzucił nam tu dwie sztuki więcej, więc myślę, że dla osób, które dotrwały do tego momentu, jest szansa, żeby je zgarnąć. Żeby zgarnąć takie dwa maluchy Tliltocatl vagans, należy być subskrybentem mojego kanału, polubić ten filmik i napisać w komentarzu jakąś fajną rymowankę o moim kanale. Myślę, że wybiorę razem z pewną osobą, tą, która najbardziej mnie gdzieś rozbawiła, najbardziej mi się spodobała, więc liczę na waszą kreatywność i dajcie z siebie wszystko.
Nie wiem, czy to nie, moje niedopatrzenie, czy zmęczenie, ale pominąłem jedną sztukę Diplurej, więc muszę wrzucić ją do kliszówki i musi ona dołączyć do swojego towarzystwa. No ale musicie przyznać, że maleństwo niesamowite. Tam mam coś do porównania. No patrzcie, jak pędzi. Zatrzyma się fajnie, no ma trzy milimetry, z tym, że popatrzcie, że to jest maksymalny, maksymalny balon, więc no z dwa milimetry, centymetry, dwa milimetry mm, ciała będzie miała, ale zrymowałem. Więc no mikrusy totalne. Dobrze, że się nie wspinałem po pojemniku, tak to bym się martwił, że więcej gdzieś ich pominąłem, ale papierek był przejrzany, więc zapewne to tylko ta jedna sztuka. Już miałem lecieć spać, ale znalazłem jeszcze pojemnik z młodymi skorpionami z gatunku Lychas tricarinatus, które trzeba poprzekładać. Możecie ich nie dostrzec, ale takie małe punkciki tu są. Już was, już wam pokazuję, jak one wyglądają. Młode wyglądają w ten sposób. Też nie są jakoś super duże. Ten gatunek ogólnie nie jest jakoś yy, niesamowicie duży. Tutaj nie wiem, czy żyje jak najbardziej. Yy, fajne skorpiony. Dorosłe samiczki, no tak maksymalnie te cztery centymetry z metasomą, czyli z tym yy, jakby powiem nieprofesjonalnie, pewnie mnie znajomi za to zjedzą, z tym ogonkiem, ten, za który teraz trzymam, dla niewtajemniczonych. Yy, no więc niewielki skorpion rozmnoży się przez partenogenezę. Dosyć często takie mioty u mnie na hodowli się pojawiają. Teraz była dosyć duża przerwa, a to z tego względu, że moje samice zaczęły z, ze starości zdychać, więc musiałem zostawić y, sobie mioty tego gatunku. No i teraz dosyć sporo tych samic siedzi. Czeka jeszcze na wylinkę i ponownie wrócą do listy. Więc skorpiony w ilości trzynastu sztuk, czyli mojej szczęśliwej liczbie, odkładam sobie na regał, trzymam do dorosłości. Teraz myślę do miesiąca pojawią się znowu w, na liście, więc zerkajcie, bardzo fajne skorpiony. To były chyba moje pierwsze skorpiony i myślę, że jeśli macie trochę oleju w głowie i coś takiego jak penseta, bez problemu sobie z nimi poradzicie. Jedyne co trzeba uważać, to te skorpiony są dosyć szybkie, ale bez problemu powinniście sobie dać z nimi radę. Kadrem na dorosłą, powilinkową Poecilotheria ornata kończymy ten filmik. Dzięki wszystkim za oglądanie. Ojejku, trochę ją spłoszyłem. Zapraszam koniecznie na wszystkie strony i tak dalej. Zachęcam do subskrypcji kanału. I tak naprawdę to tyle. Piszcie znowu, co chcielibyście w następnych materiałach. Patrzę na te komentarze, czy, czytam, odpowiadam na większość. Więc zapraszam tam do sekcji komentarzy. Żegnamy się z ładną ornatą.
Nie dmuchajcie w swoje poe, gdy chcecie fajne zakończenie, bo tak to się kończy. Trzeba ją zgarnąć i włożyć z powrotem do terrarium. Także w tym filmiku to na tyle. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Hej!